Doktor Granky.
Secondo voi sarà difficile? Beh, non sarà certo uno scherzo.
Sądzicie, że będzie ciężko? Z całą pewnością to nie żarty.
Ma che dici?
To będzie piękny pojedynek.
Sarà un incontro bellissimo. Lui riesce sempre a prendere le cose con il giusto spirito.
On ma właściwe podejście do sprawy.
Tu lo stimi troppo.
Przeceniasz go. Nie jestem pewien, czy to mądrość, czy nieświadomość.
Non so se sia saggezza oppure incoscienza.
Oh, oh. Mi dispiace, lasci che l'aiuti.
Przepraszam, pomogę panu.
Eh, grazie, ma so fare da solo.
Dziękuję, dam sobie radę.
Lei non c'entra niente, non è colpa sua.
To nie pańska wina, straciłem równowagę.
Sono stato io a perdere l'equilibrio. Oh, oh.
Ma che cos'è? Si sente male?
Co panu jest? Źle się pan czuje?
Mi lasci in pace!
Niech mnie pan zostawi.
Ora capisco perché non si regge in piedi.
Rozumiem, dlaczego nie może utrzymać się na nogach.
Alla sua salute, vede, caro signore, questa è la mia ninfa vitale, sì, non ne posso fare a meno.
Pańskie zdrowie. Oto moja hańba. Nie mogę się bez niej obejść. Dlaczego mówię to panu?
Ma chissà perché sto dicendo queste cose proprio a lei. Oh, oh, oh.
Wypadek. Człowiek na torze.
Come mai si è fermato?
Dlaczego pociąg stanął?
Non lo so, sto cercando di vedere.
Nie wiem, usiłuję zobaczyć.
Sembra ci sia qualcosa sui binari.
Coś leży na torach.
Spero solo che il treno riparta su.
Mam nadzieję, że zaraz ruszy.
Chi è quest'uomo? È ubriaco.
Kim jest ten człowiek? Nie wiem, ale lepiej go zostawić.
Non lo so, ma è meglio lasciarlo stare.
Attenzione, prego.
Uwaga!
Se c'è un dottore a bordo è pregato di recarsi immediatamente alla vettura di testa.
Jeśli w pociągu znajduje się lekarz, proszony jest o natychmiastowe zgłoszenie się do pierwszego wagonu.
Ripetiamo, c'è urgente bisogno di un medico alla vettura di testa.
Powtarzam, ranny pilnie potrzebuje pomocy lekarskiej.
Ma allora è un medico.
A więc to lekarz.
Non può prendersi cura di un paziente dopo aver bevuto in quel modo.
Nie może zajmować się chorym po takiej ilości alkoholu.
Già, ma cosa possiamo fare?
Co możemy zrobić?
Sei tu, Sasha. Che ti è successo?
To ty. Co się stało?
Dottor Grant.
Doktor Granky.
Che cosa hai combinato?
Co tym razem zbroiłeś?
Ho accompagnato gli ospiti del presidente alla stazione, ma la macchina si è guastata.
Odwiozłem gości prezesa na stację. Samochód się zepsuł. Nie widziałeś pociągu?
Possibile tu non abbia visto il treno che arrivava?
Volevo togliere la macchina dai binari.
Chciałem zepchnąć samochód z torów.
Ti è andata bene, potevi lasciarci la pelle.
I tak ci się upiekło. Mogłeś przypłacić to życiem.
Ha la gamba rotta, sta perdendo molto sangue.
Ma złamaną nogę, stracił dużo krwi.
Bisognerebbe portarlo subito in ospedale.
Trzeba przewieźć go do szpitala.
Su, cerca di stare calmo, ragazzo.
Uspokój się, chłopcze, nie denerwuj się.
Non ti agitare. C'è bisogno di una macchina, bisogna portarlo immediatamente all'ospedale più vicino.
Potrzebny jest samochód, musimy przetransportować go do szpitala.
Chi di voi ha una macchina?
Kto z was ma samochód?
Io ho la macchina qui vicino, però ho da fare nei campi.
Ja, ale mam robotę na polu.
C'è un ragazzo che sta male e lei pensa ai suoi campi?
On jest ciężko ranny, a pan myśli o robocie?
Le ho detto che non posso lasciare il lavoro.
Nie mogę zostawić pracy.
Portala qui, la guiderò io, la tua macchina.
Przyprowadź samochód, poprowadzę go.
Lei non mi sembra molto lucido.
Nie wygląda pan na trzeźwego.
Che cosa vorreste dire?
Chcesz powiedzieć, że jestem pijany?
Che sono ubriaco, forse?
Certo, puzza di vino lontano un miglio.
Jasne, na kilometr czuć alkohol.
Fermi! Guiderò io.
Ja poprowadzę.
Per favore, prenda la sua macchina.
Proszę tu podjechać.
È d'accordo, dottore?
Zgoda, doktorze?
Va bene, andiamo.
Zgoda, jedziemy.
È una ferita da niente.
Rana jest niegroźna, stracił
Ma ha perso molto sangue.
Certo, è giovane, sono sicuro che si rimetterà in poco tempo.
dużo krwi. Jestem pewien, że przyjdzie do siebie. To silny chłopak, nic mu nie będzie.
È un ragazzo forte e ce la farà senza alcun problema.
Certo, ha rischiato molto.
Bardzo ryzykował.
Quel treno lo poteva travolgere.
Pociąg mógł go zmiażdżyć. Miejmy nadzieję, że szok minie.
Speriamo che si rimetta presto dallo shock.
Lei è pratico in queste parti.
Zna pan tę stronę.
Abita qui?
Mieszka pan tutaj?
Il mio villaggio è a due ore di cammino da qui.
Moja wioska jest o dwie godziny drogi stąd.
Là sono apprezzato, ho molti pazienti.
Jestem tam ceniony, mam wielu pacjentów, naprawdę?
Davvero?
Non mi piace parlare con lei.
Nie mam ochoty na rozmowę.
La gente che non mi crede mi dà molto fastidio.
Drażnią mnie ludzie, którzy mi nie wierzą.
E eh, va bene.
W porządku, o nic pana nie spytam.
Come vuole. Non le domanderò più niente.
Meglio, così è un problema in meno.
Tak będzie lepiej. Jeden problem mniej.
Tanto le parole non servono a niente.
Słowa nie mają znaczenia.
Dottore,
Doktorze?
Ah, sì?
Tak?
come farò a pagare tutte le spese della macchina?
Nie zdołam zapłacić kosztów transportu i leczenia.
Non ti devi preoccupare, ragazzo.
Nie martw się. Wszystko załatwi ubezpieczenie.
L'assicurazione penserà...
Bądź spokojny.
Devi solo stare calmo. Che strano tipo.
Dziwny człowiek.
Sembra scontroso, ma in effetti credo che abbia un gran bisogno.
Wydaje się skryty, ale chyba potrzebuje szczerej rozmowy.
Non possiamo accettarlo.
Nie możemy go przyjąć.
Ogni volta che lei ci porta un paziente, questo se ne va via senza pagare.
Za każdym razem, gdy przywozi pan pacjenta, ten nie płaci rachunku.
Mi dispiace, ma non è possibile.
Nie udzielamy bezpłatnej pomocy.
La nostra non è un'assistenza gratuita. Arrivederci.
Do widzenia.
Ma cosa dice? Quel ragazzo morirà dissanguato.
Co pan mówi? Chłopiec się wykrwawi.
Ogni volta c'è qualche cosa di diverso.
Za każdym razem coś innego.
Non si può mantenere un ospedale con dei clienti come i vostri.
Nie można utrzymać szpitala, mając takich klientów jak pańscy.
Sono stato chiaro, dottor Granky?
Non mi interessa di questo.
Nie będę dyskutował.
Chiama subito il primario dell'ospedale, capito?
Zawołaj ordynatora.
Mm. Levati di mezzo.
Z drogi.
Dottor Sano! Dottor Sano, dov'è?
Doktorze Saro, gdzie pan jest?
Venga fuori!
Che succede?
Co się dzieje?
Oh, finalmente. C'è un ferito, un ragazzo ha riportato una frattura qui.
Przywiozłem rannego chłopca, ma złamaną nogę, stracił dużo krwi.
Capisco, diamogli subito un'occhiata.
Zaraz go zbadam.
Infermiera!
Siostro, proszę ich zaprowadzić do gabinetu pierwszej pomocy.
Provveda subito a un ricovero, è urgente.
Subito.
Tak jest.
Venga con me.
Proszę za mną.
Dottore,
Doktorze, jestem lekarzem i muszę spełnić obowiązek.
Mi dispiace, io sono un medico e devo fare il mio dovere.
scusi se mi permetto, ma il dottor Granchi sta approfittando un po' troppo di lei e di questo ospedale.
Doktor Granky za bardzo wykorzystuje pana i ten szpital.
Su, avanti, non esageri.
Nie przesadzajmy.
Non sto esagerando affatto, è sempre stato un incapace.
Nie przesadzam. Nigdy do niczego się nie nadawał.
E ha sempre lasciato che risolvesse lei tutti i suoi problemi.
To pan rozwiązuje wszystkie jego problemy.
Pronto?
Halo?
Sì, sono Uomo Tigre.
Tu tygrysia maska.
Certo, noi siamo arrivati in tempo.
Zdążyliśmy.
Cosa?
Co takiego?
Mi raccomando, non possiamo certo perdere questo incontro.
Nie możemy opuścić tego spotkania.
Non preoccupare.
Nie martw się.
Sarò là per la semifinale.
Zdążę na półfinał.
Alle sette.
Będę o siódmej.
Te lo prometto.
Obiecuję.
Ciao.
Pagherò la differenza dell'assicurazione, tempo un mese.
Zapłacę różnicę z własnej kieszeni.
Ogni volta ci fa una promessa di questo genere, non è possibile, no, non è possibile.
Za każdym razem składa pan podobne obietnice.
Questo è falso. Dottor Sano dovrebbe buttare fuori questo individuo.
Doktorze Saro, powinien pan go wyrzucić.
Lui considera l'ospedale soltanto un posto dove si fabbrica denaro e non un luogo di assistenza.
On uważa, że szpital to miejsce do robienia forsy, a nie leczenia ludzi.
Si calmi, dottor Granky.
Proszę się uspokoić.
Il mio ospedale può resistere ancora un po' solo perché ho la fortuna di avere un ufficiale capace come lui.
Mój szpital istnieje tylko dlatego, że mam takiego dyrektora.
Ah, ma certo!
Jasne.
È stato molto bravo ad organizzare un ospedale così elegante.
Stworzył pan piękny, elegancki szpital.
Lei è diventato famoso in questi ultimi tempi ed io che sono un semplice dottore non posso certo avere voce in capitolo.
Stał się pan sławny. Jestem zwykłym lekarzem, nie mam prawa głosu.
Le ho sempre detto di non stare a Marioca.
Mówiłem ci, żebyś odszedł z Marioki.
Potrebbe fare molti soldi se lavorasse qui.
Pracując tutaj zarobiłbyś dużo więcej.
I dottori ricchi non hanno mai capito bene il prossimo.
Bogaci lekarze nie potrafią zrozumieć bliźnich.
E non posso certo spiegarvelo io che cosa significhi curare la povera gente.
Nie wytłumaczę wam, co znaczy leczyć biedaków.
Mi dispiace, preferisco essere onesto con me stesso.
Przykro mi. Wolę być uczciwy wobec siebie.
Non posso certo spiegarlo io che cosa significa curare la povera gente.
Nie wytłumaczę, co znaczy leczyć biedaków.
Mi dispiace, preferisco essere onesto con me stesso.
Przykro mi. Wolę być uczciwy wobec siebie.
Il dottor Granchi considera il suo lavoro come una missione.
Doktor Granky uważa swoją pracę za misję.
Chissà perché è sempre così triste.
Dlaczego jest taki smutny?
Mi piacerebbe parlare, ma è così impenetrabile.
Chciałbym z nim porozmawiać, ale skryty i zamknięty w sobie.
Non riesco a capire.
Nie rozumiem.
Uomo tigre, sei il più forte!
Tygrysia Masko, jesteś najlepszy. Inoki, jesteśmy z tobą.
Signore e signori, vi do il mio buonasera.
Panie i panowie, witam serdecznie.
L'incontro di oggi si svolgerà a Maiorca.
Dzisiejsze spotkanie odbędzie się w Marioce.
La coppia Antonio Inoki e Uomo Tigre incontreranno una coppia straniera venuta a battersi per la Lega d'Argento.
Para Tygrysia Maska i Inoki spotkają się z parą cudzoziemców walczących w Srebrnej Lidze.
Abbiamo un'inconsueta combinazione.
Ich imiona są znaczące.
L'angelo e il demonio.
Anioł i demon.
Sono tristemente noti perché non rispettano la regola del gioco.
Cieszą się smutną sławą, nie przestrzegają żadnych reguł.
Ma ecco vediamo salire sul ring in questo momento il grande Inoki e il famosissimo Uomo Tigre.
W tej chwili na ring wskakują wielki Inoki i tygrysia Maska. Publiczność szaleje.
Il pubblico è esultante.
Ai vostri posti!
Na miejsca.
Comincia l'incontro con un attacco velocissimo.
Pojedynek rozpoczął się od szybkiego ataku.
La tecnica e l'abilità di Demonio sono impressionanti.
Technika i zręczność demona robią wrażenie.
La scorrettezza dei due mette visibilmente in difficoltà Uomo Tigre.
Tygrysia Maska ma kłopoty walcząc z dwoma zawodnikami jednocześnie.
Ottimo attacco! Uomo Tigre sta reagendo utilizzando la sforbiciata con lo strozzamento.
Kontratak. Tygrysia Maska nożycowym chwytem dusi przeciwnika.
È finito! Il primo round è stato pieno di tensione.
Koniec pierwszej rundy.
E ora comincia il secondo round.
Przeżyliśmy chwile pełne napięcia. Rozpoczyna się druga runda.
Auguriamo molto spirito combattivo e forza.
Życzymy tygrysiej masce siły, wytrwałości i woli walki.
Demonio sembra offeso. Ma ecco che l'uomo tigre inizia con un riuscitissimo colpo ultra tigre.
Demon jest pokonany. Tygrysia maska zastosował swój słynny superchwyt.
Tigre ha mostrato ancora una volta la sua superiorità.
Jeszcze raz pokazał swoją wielkość.
Il secondo round è finito in un minuto.
Druga runda przesądziła o zwycięstwie.
Buonasera.
Dobry wieczór.
Ah! Mamma mia, che paura!
Przestraszyłam się.
Cerca qualcuno?
Szuka pan kogoś?
Volevo soltanto sapere come sta un ragazzo di nome Sasha.
Chciałem się dowiedzieć o zdrowie Saszy.
Povero ragazzo, stava quasi per andarsene.
Biedny chłopak, omal od nas nie odszedł.
Purtroppo. Vede, signor assicuratore, sembrerebbe una semplice frattura e noi abbiamo fatto quel che potevamo per guarirlo.
Pan jest z firmy ubezpieczeniowej? Wydawało się, że to proste złamanie.
Ma quando verrà dimesso dovrà mettersi subito a lavorare.
Zrobiliśmy wszystko, żeby go wyleczyć, ale po wyjściu ze szpitala on musi wrócić do pracy.
Forse lei potrà fare qualcosa per aiutarlo, eh?
Ah, credo di aver capito.
Pomoże mu pan? Zrozumiałem.
Lei ha ragione, signorina.
Ma pani rację.
Il nostro presidente mi ha detto di dare questo per Sasha.
Prezes naszego towarzystwa prosił, bym wręczył to Saszy.
Glielo vuole consegnare?
Odda mu pani?
Ecco, lo metto qui.
Bene, devo andare a casa adesso.
Muszę iść do domu.
Non so come ringraziarla, dottor Granky.
Nie wiem, jak dziękować.
Ah, ho solo fatto il mio dovere.
Spełniłem obowiązek.
Come faremo per le spese?
Jak pokryjemy koszty?
Questo ospedale deve pagare per tutti.
Szpital zapłaci.
Non ci pensare e dormi ora.
Nie myśl o tym i śpij.
Domani verrò a farti una visita.
Jutro cię odwiedzę.
Ciao!
Cześć.
Che cos'è?
Co to?
Uomo tigre, sai, ho avuto delle informazioni dal medico che abbiamo conosciuto proprio ieri.
Miałem informację od lekarza, którego wczoraj poznaliśmy.
Dici davvero?
Naprawdę?
Sì. Quando siete andati via mi sono messo a parlare con quel contadino.
Gdy odjechaliście, zacząłem rozmawiać z chłopcem.
<laughs> Non dovevo trattarlo così male, ma non sapevo che gli fosse morta la madre.
Nie powinien tak go traktować. Nie wiedziałem, że zmarła mu matka.
Quell'uomo ha sacrificato tutto per il suo lavoro.
Ten człowiek wszystko poświęcił pracy.
Ma allora lo conosci?
Pan go zna?
Certo, è il nostro medico, ma io lo criticavo.
To nasz lekarz. A ja go krytykowałem.
Solo ora capisco quanto sia stato ingiusto.
Teraz rozumiem, jak byłem niesprawiedliwy.
Perché è ingiusto?
Niesprawiedliwy?
<laughs> Ha sempre lavorato per la povera gente senza chiedere un soldo.
Zawsze leczył potrzebujących i nigdy nie pytał o pieniądze.
E non ha nemmeno assistito la madre per fare il suo dovere.
Nie był przy śmierci matki. Uważał, że wzywają go obowiązki, a ja zganiłem go, bo pił.
Ma io lo criticavo perché beveva, come sono stato crudele.
Byłem okrutny.
Capisci, Tigre?
Rozumiesz?
Quando l'abbiamo incontrato sul treno tornava dai funerali della madre.
Gdy poznaliśmy go, wracał z pogrzebu matki.
Alla sua salute.
Pańskie zdrowie.
Vede, caro signore, questa è la mia linfa vitale.
Oto moja hańba. Nie mogę się bez niej obejść.
Non ne posso fare a meno. Ma perché sto dicendo queste cose proprio a lei?
Dlaczego mówię to panu?
È meglio che non ci pensi, dobbiamo partire.
Przestań o tym myśleć, wyjeżdżamy.
Uomo tigre, qualcosa non va.
Coś nie w porządku?
Non è niente, ma vi raggiungerò col prossimo.
Dojadę następnym pociągiem.
Ma è tardi, cosa devi fare di tanto urgente?
Jest późno. Co masz do załatwienia?
Voglio andare al villaggio dove vive il dottor K.
Muszę pojechać do wioski doktora Grankiego.
L'incontro è per domani.
Pojedynek jest jutro, dołączę do was.
Permettetemi di assentarmi.
W porządku, zgadzam się.
Va bene, sono d'accordo.
Vi ringrazio.
Dziękuję.
Mi raccomando, non ti stancare molto.
Nie przemęczaj się.
Non c'è motivo di preoccuparsi.
Bez obaw, zobaczymy się jutro.
Ci vediamo domani. Ciao a tutti. State bene?
Dobrze się pani czuje?
Grazie, stavo giusto andando dal medico.
Jadę do lekarza.
Quale?
Jakiego?
Il dottor Granchi è un uomo molto scrupoloso.
Doktora Grankiego. Wydaje się nieprzystępny, ale w gruncie rzeczy ma złote serce.
Sembra un po' strano a prima vista, ma in effetti ha un cuore d'oro.
Davvero pensa sia bravo?
Jest dobrym lekarzem?
Certamente.
Oczywiście.
Pensi che la povera gente fa la fila pur di essere visitata da lui.
Biedacy godzinami stoją w kolejce do niego.
No, niente di preoccupante, è solo un po' di raffreddore.
Nic poważnego, to przeziębienie.
Signora, se lo tiene ben riguardato, guarirà presto.
Kilka dni poleży w łóżku, proszę go pilnować.
Comunque poteva fare a meno di portarmelo per un semplice raffreddore.
Wkrótce będzie zdrów. Nie musiała się pani fatygować ze zwykłym przeziębieniem.
<laughs> Li tratta tutti così i suoi pazienti.
Wszystkich pacjentów tak pan traktuje?
Un po' di silenzio.
Proszę o ciszę.
Questa è la ricetta, signora.
Oto recepta.
Mi deve cinquemila per la visita. Può andare.
Wizyta kosztuje pięć tysięcy.
Sì, sì, ho capito. Come l'ho detto, tenga più riguardato quel bambino.
Rozumiem. Niech pani zajmie się dzieckiem. Dziękuję.
Dottore, guardi cosa le ho portato.
Panie doktorze, proszę spojrzeć, co przyniosłem.
Eh, tu sì che sei un paziente gradito.
Mój ulubiony pacjent.
Vieni che ti visito subito.
Zaraz cię zbadam.
Ehi, dottor Granchi, sei diventato un veterinario.
Czy teraz jest pan weterynarzem?
Lo sapevi di avere una tigre dietro di te?
Za panem stoi tygrys.
È l'uomo tigre, è l'uomo tigre!
To tygrysia maska.
Silenzio!
Cisza.
Questi ragazzi sono venuti per vederti.
Te dzieci przyszły, żeby cię zobaczyć. Może wyjdziesz do nich.
Perché non esci un po' fuori con loro?
Allora, ragazzi, cosa volete che vi racconti?
Co chcecie ode mnie?
Beh, ci piacerebbe vedere la...
Chcemy, żebyś zdjął maskę i pokazał nam swoją twarz.
Non posso proprio accontentarvi, è il regolamento.
To niemożliwe. Taki jest regulamin.
Tu hai dei bambini.
Lubisz dzieci?
Ho tanti piccoli amici come voi che fanno il tifo per me.
Mam wielu małych przyjaciół, którzy mi kibicują.
Tu pensi di essere il lottatore più bravo?
Czy jesteś najlepszy?
Forse Sì, ma ci sono altri più bravi di me.
Są lepsi ode mnie.
Chi sono?
Kto?
Ogni lottatore ha un suo modo di combattere e ha sempre delle possibilità di essere il più bravo se ha un colpo segreto.
Każdy zawodnik ma swój styl walki. Zawsze może okazać się lepszy od przeciwnika, jeśli ma jakiś sekretny chwyt. A ty taki masz? Pokaż.
Calma ragazzi, è un po' difficile mostrarvelo adesso.
Spokojnie, dzieci, teraz nie mogę go wam zaprezentować.
Ma se voi assisterete al mio prossimo combattimento, farò in modo di farvelo vedere.
Ale jeśli będziecie oglądać mój następny pojedynek, będziecie miały okazję go zobaczyć.
Su, non fate quelle facce.
Nie róbcie smutnych min.
Chiedetemi piuttosto cosa posso fare.
Poproście o coś, co mogę zrobić.
Ci devi promettere che dedicherai al nostro colpo segreto.
Obiecaj, że nam zadedykujesz swój sekretny chwyt.
D'accordo, questo lo posso fare.
To mogę zrobić. Naprawdę obiecujesz?
Davvero ce lo prometti? Lo farai solo per noi.
Zrobisz to dla nas? Poważnie?
Certo.
Oczywiście.
Ah, prometti!
Ma certo, certo che prometto.
Obiecaj, przyrzeknij nam. W porządku, przyrzekam.
Su, uomo tigre, vieni con noi.
Uomo tigre! Uomo tigre, tra poco arriverà l'autobus.
Tygrysia masko. Zaraz przyjedzie autobus.
E voi ragazzi accompagnatelo e non fate chiasso.
Dzieci, odprowadźcie pana i nie hałasujcie.
La promessa, uomo tigre, vieni con noi.
Salve ragazzi.
Cześć, dzieciaki.
Ciao, uomo tigre.
Do widzenia, szczęśliwej podróży. Do widzenia, tygrysia masko.
Che strano uomo quel dottore.
Dziwny człowiek z tego doktora.
Merita il mio aiuto.
Zasługuje na pomoc.
Cosa? Mi hai portato tutti gli strumenti di cui avevo bisogno ed è tutto pagato.
Przywiozłeś mi narzędzia i lekarstwa, które mi są potrzebne? Wszystko zapłacone?
Non c'è nessun lottatore come l'uomo tigre, no.
Nie ma takiego zapaśnika jak tygrysia maska.
Cosa dici, ragazzo?
Co mówiłeś, chłopcze?
Il denaro arriverà con vaglia telegrafica.
Pieniądze zostaną przekazane telegraficznie.
Prendete l'ordinazione del dottor Granky.
Proszę przyjąć zamówienie od doktora Grankiego.
Deve essere stato quello stupido uomo mascherato.
To ty, zamaskowany głupcze, oddałeś mi swoje oszczędności.
Ha usato i suoi risparmi per me.
Stupido!
Głupcze, tygrysie, jesteś głupcem.
Uomo tigre, sei uno stupido!